Również.
O nie.
I za karę właśnie odpadł.
Zostaw te chipsy.
Przez depresję będzie miał zator w płucny.
Dobra, robię topkę.
Chciałabyś.
Wszyscy trzymać Anię.
Patrz na to.
Wszyscy łapcie Anię teraz, nie?
<laughs> Nie!
Poka mnie to.
Ma jak biegnę. Patera. Ła, tysia mi na głowę spadła. Spięty w czoło. Co ty robisz? Czemu za mną biegniesz? <laughs> A nie? Nie? Nie!
Kogo to tak kula ciągle?
Jednak ten.
Ja surfowałem na tym.
Nieistotne.
<laughs> Witam wśród przegranych, Aniu Nianiu.
<laughs> No hej.
Kto ma takiego samego skina jak Ania?
Bąk.
Ja.
To ciebie tak kulało ciągle, nie?
Też próbowałem być cwany i kogoś przytrzymać.
Tak, ja się...
No nie wyszło.
Ale mnie nie przewróciło mnie i mogłem kontrolować tak jak mnie kula.
Gdzie ta wygrana dla widza? No to byłoby nieuprzejme z mojej strony, gdybym wygrała tutaj teraz. Dlatego po prostu dam wam więcej szans.
Mi nie pokazuje, że ja mam
Tak, tak.
Tak się tłumacz.
3,9 czasu gry.
Ile?
3,9 przegrane w to.
Roku.
Daję fory, dokładnie tak. Daję fory, bo to byłoby nieuprzejme.
Ja w Fall Guys w ogóle nie gram.
Mamy Ziemiastego Groszka, Darta, Krzysia, Krzycha, Warmarka, Paszczaka i jeszcze kogoś tam widziałam. Paszczak stoi, czeka. Uwaga! I to, co lata, to zniknie. Jak się trzęsie podłoga, to będzie uciekać.
Co się telepie, to umiera.
Podłoga to lawa.
Tak.
No, jest coraz mniej miejsca. A Dart został na oddzielnym, reszta się kisi na jednym.
<chuckles>
Patrz, jaki luz tutaj jest, nie?
Ja się będę śmiał, jeśli on wygra, nie?
Jaki chill! Dart na chillku sobie tutaj siedzi, opala się, a reszta...
Nie, nie!
<laughs> Reszta, boom, zmiotło z planszy. Tymczasem Dart
Zgliczowany.
Łatwo.
Wspomógł kanał przez tyle bitsów, 5, to ja wykorzystuję okazję, że umarłaś.
<laughs>
Żyj wiecznie zamierzony żart, baw się zawsze najlepiej i biedy nie klep, ostateczne urodzinowe życzonka uśmiech.
Co się przepychali.
Dziękuję pięknie.
Grosek wygrał.
No to report.
Dziękuję pięknie za życzonka.
Pomarańczowa fasola na prowadzeniu.
Tak kompletnie? Tak kompletnie. Dobra, słuchajcie, to był rozchodniaczek, już taki na serio. I ja bym chciała wam wszystkim przeogromnie podziękować, że byliście tutaj ze mną
Na serio.
To po rozchodniaczku?
tak długo. Co?
To po rozchodniaczku?
Kaczuszka. Po rozchodniaczku już jest. Na trzecią. Nie, nie słuchajcie.
Na trzecią.
Ja mam trzecią nóżkę jakby co.
Masz
Poza wakacjami możemy sobie grać w nieskończoność, ale teraz muszę po prostu
Ja też.
Teraz rozchodniaczek bociana.
dać z siebie wszystko w pracy.
Dobra, to się po kolei pożegnajmy ładnie, o może.
<laughs> To kto pierwszy?
Do widzenia, byłem zgliczowanym Damianem, mam na imię Damian i jestem Damian Pa.
Pa! <laughs> A czekajcie, jeszcze giveaway byśmy rozwiązali może, co? Tak pomyślałam teraz, że przecież <laughs> mamy
Może.
Znaczy ja myślałem, że to się gracze pożegnają i potem se rozwiążesz.
giveaway.
<laughs>
A.
Nie, no to giveaway zostaw już na jutro.
Nie no, już tutaj było 150 kuponów. Zamykam konkurs. Losujemy zwycięzców. Alger. Czy mamy Algera?
Nie ma go.
Nie ma go?
Ustawione.
Nie ma go. Ustawione.
Z tego, co ostatnio pisał, to mówił, że obsrał i idzie.
<laughs> Jest Alger? Czy nie ma?
<laughs> Nie ma go.
No mówię, że poszedł.
Poszedł, nie
Nie
No powiedział, że i
poszedł?
walcz.
tak nie wygra i idzie stąd.
Nie walcz, nie warto.
No jak? Jest Alger. Losuj dalej, dobra.
No widzisz, mówiłem.
Żuber.